Hej kochani, stworzyłam dla Was film, który ma być pierwszą pomocą w momencie, kiedy będą bolały Was dolne plecy. Klęk podparty i siad na piętach. Na zmianę. Jeżeli pod kolanami jest Ci za twardo, weź proszę poduszkę. W momencie, kiedy siadasz na piętach, rób wydech, a wstajesz z wdechem. Pośladki i brzuch są cały czas lekko napięte. Zatrzymaj się w klęku podpartym i zacznij wykonywać kocie grzbiety, jednak tylko i wyłącznie biodrami, miednicą, dolnymi plecami. Nie rób nic na siłę, raczej wykonaj ten ruch leniwie, ale tak, żeby było czuć, że kręgosłup lędźwiowy jest cały czas w ruchu. Zacznij rysować biodrami kółka, póki co tylko w jedną stronę. Zamień stronę. Z każdym powtórzeniem powinno być Ci trochę łatwiej. Na początku ten ruch wcale nie jest taki oczywisty. Rozluźnij. Teraz na pewno pod kolana przyda się poduszka. Stwierdziłam to w trakcie, czując, jak mocno uciśnięte jest moje kolano. Musi być Ci mięciutko. Prawą nogę wysuń do przodu, tak żeby kolano było nad piętą. Noga z tyłu rozluźniona, ręce na podłogę, przed stopę. Wykonaj wahadło raz na jedną, raz na drugą stronę biodrami. Rób to delikatnie i powoli, jednak pilnuj, żeby biodra były cały czas jak najniżej.
Bardzo powoli podnieś się, wyjdź z pozycji i zamień nogę. Najpierw biodra jak najniżej, ręce po wewnętrznej stronie nogi i przed stopę. Kołyszemy biodrami prawo i lewo. Ma być czuć rozciąganie w okolicy pachwin. Zatrzymaj i delikatnie wyjdź z pozycji. Usiądź na piętach, wyciągnij ręce przed siebie. Oddychaj głęboko. Teraz zmieńmy pozycję na taką, żeby siedzieć z nogami wysuniętymi przed siebie.
Prawą nogę ugnij, tak żeby stopa była oparta o udo. Spróbuj sięgnąć do lewej stopy, albo przynajmniej jak najbliżej niej, po czym wyprostuj się. Znowu sięgnij jak najniżej możesz i wyprostuj się. Pracuj w swoim tempie, spokojnie. Za każdym razem staraj się sięgnąć niżej. Poczuj, jak rozciąga się tył nogi i może plecy. Spokojnie, delikatnie, nie szarpiemy. Następnym razem zatrzymaj w dole. Zostajemy. Powoli w górę zmienimy stronę. Prawa noga jest prosta. Zsuwamy się po niej tak, aby sięgnąć jak najniżej i wstać. Jak najniżej i wstać. W dół wydech, w górę wdech. I jeszcze. Następnym razem zatrzymaj w dole i zostań. Oddychaj.
Podnieś się i zmień pozycję na taką, żeby z tyłu było wygodnie oprzeć Ci się za plecami. Jedną nogę przełożyć przez drugą i delikatnie pokołysać biodrami na prawo i lewo. Tutaj będzie czuć rozciąganie pośladka. Możesz zauważyć, że przechylając nogę w jedną albo w drugą stronę, czujesz to rozciąganie bardziej. Póki co staramy się pracować w coraz większym zakresie ruchu tutaj, tak jakby stopa miała dotknąć do podłogi, a później zatrzymamy w takim miejscu, żebyś czuła rozciąganie jak najlepiej. Znajdź takie miejsce u siebie i tam zatrzymaj nogi. Niech ten pośladek się trochę bardziej rozciągnie. Staraj się trzymać proste plecy, tak żeby klatka piersiowa była raczej wypchnięta w przód. Zauważ, że to też intensyfikuje rozciąganie. Delikatnie wyjdź z pozycji i zamień nogę. Póki co kołyszemy na boki.
Teraz zatrzymaj tam, gdzie rozciąganie czujesz najlepiej. Wychodzimy z pozycji i kładziemy się na plecy. Spróbuj popracować tylko i wyłącznie biodrami, miednicą, tak, żeby najpierw plecy oderwały się od podłogi, a później do niej przykleiły. Tak, żebyś poczuła różnicę, jaka jest pomiędzy miednicą pochyloną do przodu, a miednicą pochyloną do tyłu. Znowu delikatnie i nic na siłę.
Spróbuj teraz ustawić miednicę dokładnie na środku, czyli plecy nie są ani wygięte w jedną, ani w drugą stronę. Dłonie podłóż pod głowę, stopy postaw na czubkach palców, następnie przełóż nogi na prawo. Żeby zmienić stronę, ciągniesz nogą z wierzchu, która to ciągnie za sobą drugą i w ten sposób jesteś na drugiej stronie. Pracuj w swoim tempie. Następnym razem zatrzymaj na jednej ze stron. Ułóż się jak najwygodniej się da, żeby móc przez chwilę w ten sposób poleżeć. Oba łokcie szeroko. Oddychamy. Możesz tutaj skręcić głowę w przeciwną stronę niż nogi i docisnąć nogi do podłogi ręką. Zamień stronę. Ułóż się wygodnie i zostajemy.
Wróć do centrum. Wyjmij ręce spod głowy i chwyć prawą nogę. Teraz lewą. Jak widzisz, zamieniamy nogi miejscami. Jedna jest ugięta na podłodze, a druga jak najbliżej klatki piersiowej. Odwróć się na bok i powoli usiądź. Usiądź w siadzie skrzyżnym lub inaczej, tak jak Ci wygodnie. Przeciągnij ręce z wdechem nad głowę, poprzeciągaj się w górze i z wydechem ręce w dół. Wdech góra, poprzeciągaj i wydech. Jeszcze raz tak samo, przeciągnij się, wdech z wydechem, luz. Mam nadzieję, że czujesz się dobrze. Do zobaczenia.